Cześć, z strony Ognisty Klocek i dzisiaj sobie zrecenzujemy magazyn z Scuba Kajem. No i co? W magazynie mamy oczywiście Scuba Kaja, limitowaną kartę z kalmarem i saszetkę kart. No i co? Ogólnie to jeszcze z tyłu mamy zapowiedź magazynu, a nie, on już jest w sprzedaży. W sumie go już chyba gdzieś widziałem. Tak mi się wydaje, więc bardzo dobrze, ale go nie kupię. No i co? Ogólnie się widzimy, jak go złożę. Więc okej, już sobie go złożyliśmy. No i co? Magazyn jest po prostu strzałem w dziesiątkę. Może byśmy sobie zaczęli najpierw od magazynu omawiania. O, tutaj mamy różne rzeczy od Ninja. No i tutaj co jest podane na różnych stronach. Mamy różne łamigłówki i że tutaj mamy Kaja z dwoma buźkami. O. Łamigłówkę. Tutaj kolejne łamigłówki. Kolejne łamigłówki i ym, promocja kart. I komiks. Znowu komiks i tutaj też. Tutaj są łamigłówki i plakat. O, tu jest plakat z Kolem, którego osobiście posiadam. Tutaj jest dalsza część plakatu. I tutaj mamy promocję yy, gazetki z policjantem i jego pojazdem. Tutaj kolejny komiks. Znowu komiks. Tutaj jest łamigłówka. I tutaj jest jakiś konkurs. I tutaj yy, rozwiąż quiz komiksowy. I tutaj mamy zapowiedzi. I tutaj jest perełka. To jest perełka totalna. dwudziestego drugiego lutego mamy Bentomara z mega trójzębem. Powiem wam, że te dwa magazyny są totalnymi kozakami, nie mają podjazdu do... Znaczy inne magazyny nie mają podjazdu do niektórych. I co? Tutaj mamy też Jurassic World. Może sobie kupię, może nie. Raptor plus, plus kryjówka.
I limitowana karta. I tutaj znowu jest ten Batmobil, co wam już wcześniej mówiłem. To sobie y, książeczkę zostawimy tutaj obok. Przejdziemy do karty. Kartę mamy z kalmarem, bardzo ładna jest, wam powiem. I siódma seria kart z Lego Ninjago. I yy, no i gwiazda dzisiejszego odcinka to jest oczywiście Scuba Kai. Yy, figurka oceniłem dziesięć na dziesięć. A, no i jak nagrywałem recenzję tamtego pojazdu Jaya, to powiedziałem, że to są odbiorniki, a to są butle z helem. I tutaj znowu mamy przedziurawiony. Naprawdę ja nie rozumiem, czemu to jest przedziurawione. Mamy miecz. Kaja, Kai chodził w zestawach po pięćset i siedemset złotych, więc yy, no po prostu Kai jest bardzo fajną figurką. Mamy ten yy, jakiś pistolet z mieczem, tak, jakimś ostrzem. I mamy czarne płetwy. Yy, Kai oczywiście ma dwie buźki. O, jeszcze ma taką uśmiechniętą buźkę. I on tak wygląda. Szczerze, yy, w tych yy, bardziej zatłuszczonych buźkach yy, wyglądają ninja o wiele lepiej. Więc ja sobie przewinę, pozwólcie, na tą złą buźkę. No i co? Podsumujemy sobie wszystko. Więc dobra, to jest wszystko z tego magazynu. Oczywiście mamy sam magazyn, saszetkę kart, limitowaną kartę i Scuba Kaja. I oczywiście magazyn jest dziesięć na dziesięć, wiem, że kolejny raz to mówię, ale po prostu to jest fenomenalny magazyn. No i co? Magazyn kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc bardzo się opłaca. Więc ja się z wami żegnam.